To jest historia o zmianach w życiu. Ser to wszystko, czego pragniesz w życiu zawodowym lub prywatnym, a labirynt to miejsca, gdzie tego szukasz. Czterej bohaterowie to dwie myszy i dwóch małych ludzików, reprezentują cechy naszego charakteru. Niezależnie od wieku, płci, rasy i narodowości. Wszyscy tak samo potrzebujemy tego. Musimy odnaleźć naszą drogę w labiryncie życia, aby osiągnąć sukces w zmieniających się czasach. Kto zabrał mój ser? Dawno, dawno temu w odległej krainie żyły sobie cztery małe postacie podróżujące przez labirynt. Poszukiwały sera, który zaspokajał ich głód i czynił szczęśliwymi. Myszy nazywały się Nos i Pędziwiatr oraz dwaj mali ludzie, Zastałek i Bojek. Ludzie różnili się od myszek, ale w jednym byli bardzo podobni. Codziennie rano wychodzili z domu i biegli do labiryntu w poszukiwaniu swojego ulubionego sera. Nosek i Pędziwiatr mieli mało rozumu, ale dobry instynkt. Stosowali prostą metodę prób i błędów. Nosek zwykle wywąchiwał, w którym kierunku iść, a Pędziwiatr rzucał się biegiem naprzód. Często zdarzało im się pomylić kierunek i uderzyć w mur. Natomiast Zastałek i Bojek mają duże mózgi z systemem przekonań i emocjami. Ich życie w labiryncie stało się przez to bardziej skomplikowane i trudniejsze. Znalezienie sera było bardzo ważne dla małych ludzików. Tym sposobem zyskiwali coś, co dawało im szczęście. Ser mógł dla niektórych oznaczać dobra materialne, dla innych zdrowie lub spokój ducha. Dla Zastałka oznaczało to życie w przytulnym domku z kochającą rodziną. Dla Bojka natomiast życie w dużej rezydencji na górze z sera. W końcu udało im się odkryć swoje źródło sera w magazynie C. Odtąd każdego ranka Nos i Pędziwiatr wstawali rano i biegli tą samą drogą przez labirynt do magazynu C. Nos i Pędziwiatr trzymali swoje buty biegowe na szyi, na wypadek gdyby ich szybko potrzebowali. Natomiast Zastałek i Bojek budzili się każdego dnia trochę później i powoli szli do magazynu sera C. I tak wiedzieli, gdzie jest ser i jak się tam dostaną. Zaczęli myśleć, że ser zawsze tam będzie czekał. Zastałek i Bojek odłożyli na bok swoje buty biegowe, ponieważ myśleli, że nie będą ich już dłużej potrzebować. To wspaniałe, tego sera starczy nam tutaj na zawsze. Tak, masz rację. Myśleli, że są bezpieczni. Nawet udekorowali ściany napisami: posiadanie sera daje szczęście.
Zastałkowi i Bojkowi żyło się tak wygodnie, że nawet nie zauważyli, co się dzieje. Tymczasem Nos i Pędziwiatr sprawdzali codziennie rano, czy coś się zmienia w stosunku do dnia poprzedniego. Pewnego ranka, po przybyciu do magazynu sera C, zobaczyli, że nie ma już kompletnie żadnego sera. Nie byli zaskoczeni, ponieważ już wcześniej obserwowali, że sera ubywało. Myszy nie zastanawiały się zbyt długo. Sytuacja ulegała zmianie, więc i one zrobiły to samo. Szybko ruszyły w poszukiwaniu nowego sera. Tego samego dnia później do magazynu C przybyli Zastałek i Bojek. Oni w ogóle nie zauważyli wcześniej zachodzących zmian. Co to ma znaczyć? Żadnego sera? Żadnego sera? Kto zabrał mój ser? To niesprawiedliwe. Zastałku, wiem, że jesteśmy mądrzejsi od myszy, ale nie zachowujemy się tak teraz. Co to będzie, jak jutro też nie będzie żadnego sera? Zaplanowałem sobie już coś, a tu taka rzecz. Podczas gdy Nos i Pędziwiatr ruszyli do przodu, Zastałek i Bojek w dalszym ciągu debatowali. Pewnego wieczoru Bojek napisał na ścianie: im więcej znaczy dla ciebie ser, tym bardziej kurczowo się go trzymasz. Następnego dnia Zastałek i Bojek ciągle liczyli na to, że ser w jakiś sposób pojawi się z powrotem na miejscu. Dlaczego właśnie mnie to spotyka? Ale gdzie podzieli się Nos i Pędziwiatr? A może oni coś wiedzą, czego my nie wiemy? Nie, to tylko głupie myszy. My jesteśmy małymi ludzikami. Mamy prawo do naszego sera. Tak, ale może powinniśmy jednak ruszyć i znaleźć jakieś rozwiązanie. O nie, to trzeba wyjaśnić. Chciałbym, aby wszystko było tak jak dawniej. Tymczasem Nos i Pędziwiatr ruszyli daleko w labirynt, nie myśleli o niczym jak tylko o znalezieniu nowego sera. Po wielu nieudanych próbach Nos i Pędziwiatr znaleźli największy magazyn sera, jaki kiedykolwiek widzieli. Był to magazyn sera N. Był to magazyn sera N. W tym samym czasie Zastałek i Bojek ciągle wahali się w pustym magazynie C. Potem jednak Bojek zaczął wyobrażać sobie siebie w labiryncie, że szuka i znajduje nowy ser. Wkrótce czuł już prawie smak nowego sera. Chodźmy stąd, Zastałku. Nie, mnie się tu podoba. Jest wygodnie. A poza tym tam na zewnątrz może być niebezpiecznie. Bojek wyobraził sobie najgorsze, jego nadzieja na znalezienie nowego sera opadła. A więc każdego dnia Zastałek i Bojek szli ze swoich domów do pozbawionego sera magazynu C. I znowu wracali do domów z pustymi żołądkami i strasznie załamani.
Kto zabrał mój ser? Kto zabrał mój ser? Kto zabrał mój ser? Zastałku, spójrz na nas. Robimy ciągle to samo i zastanawiamy się, dlaczego mi się nie polepsza. Czy na to jest coś, by coś zmienić? Chyba nie masz na myśli wyjścia z labiryntu. Może byśmy poczekali tutaj, aż z powrotem pojawi się ser. Czy ty nie pojmujesz, że stary ser nie pojawi się już nigdy z powrotem? Wczorajsze dni nie wrócą? Czas, aby znaleźć nowy ser. A co jeśli tam nie ma żadnego sera? A co jeśli nie da się go znaleźć? Zastałku, życie idzie do przodu i my musimy zrobić to samo. Nie, kto zabrał mój ser? Kto zabrał mój ser? Jeśli się nie zmienimy, to zginiemy. Podobnie jak Zastałek, Bojek był trochę wystraszony. Ale Bojek napisał na ścianie to, co myślał. Co byś zrobił, gdybyś się nie bał? Wkrótce Bojek już wiedział, co należy zrobić. Bojek zabrał całą swoją odwagę i wyruszył w nieznane. Czas na labirynt. Na początku czuł się zagubiony, ale po krótkim czasie zaczął odnajdywać drogę. Bycie z powrotem w labiryncie nie jest tak straszne, jak się obawiałem. Jak mogłem dopuścić do takiej sytuacji? Gdybym wcześniej obserwował, co się dzieje. Bojek zatrzymał się, aby zapisać na ścianie labiryntu to, czego właśnie się nauczył. Wąchaj ser często, aby wiedzieć, kiedy stanie się zepsuty. Bojek miał nadzieję, że te napisy na ścianach będą nie tylko przypomnieniem dla niego, ale też drogowskazami dla przyjaciela Zastałka, gdyby ten zdecydował się też na to, by wyruszyć z labiryntu. Dlaczego czuję się tak dobrze? Nie mam żadnego sera, ani nawet nie wiem, gdzie on jest. Aha, kiedy przezwyciężysz swój lęk, poczujesz się wolny. Im jaśniej Bojek wyobrażał sobie, że znajduje nowy ser, tym wydawało się mu to bardziej realne. Wyobrażenie sobie nowego sera, zanim go znalazłem, prowadzi mnie do celu. W końcu Bojek dotarł do wielkiego magazynu sera. Ale był on już prawie całkiem pusty. Spóźniłem się. Gdybym wyruszył wcześniej, to na pewno znalazłbym tu dużo nowego sera. Bojek znalazł jednak parę okruchów smakowitego sera. Nie było tego wiele, ale starczyło, aby dodać mu energii. Muszę wrócić i powiedzieć Zastałkowi, że tu jest nowy ser. Bojek pędził z powrotem do magazynu C po ścieżce, którą wcześniej zaznaczył. Zobaczył, że jego przyjaciel dalej zastanawia się. Zastałek nie założył nawet swoich butów do biegania. Zastałku, wyglądasz na głodnego. Masz tutaj parę kawałków nowego sera.
Nie mam ochoty na nowy ser. Ja chcę z powrotem swój stary ser. Jestem pewien, że jeżeli będę tylko wystarczająco długo czekał, to wszystko będzie z powrotem tak jak dawniej. Czy Zastałek zmieni się kiedykolwiek? Zastałek został opuszczony. Zastałek wybrał strach, wygodę i zaprzeczenie. Domyślam się, że Zastałek uważa, że nie potrafi lub nie chce cieszyć się nowym serem. Wydaje się, że wierzy, iż wyjście w labirynt pogorszy tylko jego sytuację. Ja natomiast wierzę, że jeżeli zmieniam postępowanie, to sytuacja się poprawia. Kiedy zmienisz to, w co wierzysz, zmienisz także swoje działanie. Bojek znajdował kawałki sera po drodze i zaczynał wzmacniać swoje siły. Miał nadzieję, że Zastałek ruszy się i znajdzie drogę po znakach, które zostawił na ścianach. Bojek porzucił przeszłość i przystosowywał się do teraźniejszości. Gonił za nowym serem i w końcu wydarzyło się coś wielkiego. Wypełniony po brzegi magazyn sera N był największym złożem sera, jaki w życiu widział. Hurra! Nowy ser! Czy to prawdziwe? Czy mi się tylko zdaje? To jest prawdziwy ser! Bojek zorientował się, że Nos i Pędziwiatr delektują się tym serem już od dawna. Obiecał sobie, że następnym razem zmieni się szybciej. Bojek wiedział, że łatwo może powrócić do swoich dawnych złych nawyków, jeżeli pozwoli sobie na zbytnie wygody, więc każdego dnia sprawdzał magazyn N, aby sprawdzić stan sera. Wychodził nawet do labiryntu, aby badać nowe miejsca. Wiedział, że bezpieczniej jest być świadomym niebezpieczeństw, niż izolować się w swojej strefie komfortu. Ale pewnego dnia Bojek usłyszał hałas z zewnątrz labiryntu, jakby ktoś się zbliżał. Czy to nie Zastałek? Czy pojawi się zaraz zza rogu? Bojek miał nadzieję, że pewnie wreszcie jego przyjaciel Zastałek zdołał ruszyć się po nowy ser i cieszyć się nim. A może to nowy początek? Może to nie koniec? A czy ty potrafisz odczytywać wskazówki na ścianach? Zmiany są nieuchronne, ciągle zabierają nam ser. Spodziewaj się zmian. Wąchaj ser często, a będziesz wiedział, kiedy zacznie się psuć. Przystosowuj się do zmian szybko. Im szybciej porzucisz stary ser, tym wcześniej będziesz się cieszył nowym. Ciesz się ze zmian, delektuj się przygodami i smakiem nowego sera.
Bądź gotów na szybkie zmiany, ciesz się tym wielokrotnie. Ciągle zabierają nam ser. Ten filmik jest oparty na bestsellerze Spencera Johnsona Kto zabrał mój ser? Polecam do przeczytania.